Co, co jeszcze czeka świat w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Wykonane siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wybuchnie bardzo potężny wulkan. Jeden z tych klasyfikowanych jako superwulkany. Loty na północy globu zostaną zawieszone lub wstrzymane. Dalej. Europę Południową w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nawiedzi powódź. Nawiedzi powódź. Anglia również może zostać <clears throat> narażona na podtopienia oraz powodzie, czy występowanie tak zwanych nagłych powodzi. Dalej. Chiny bądź kontynent koreański. Prowokacja spotka się z odpowiedzią na granicy dwóch państw, krajów. Zemsta spotykająca się z jednorazową odpowiedzią oraz postawieniem w stan gotowości wojska. Kryzys dyplomatyczny. Możliwość ewakuacji pewnej ambasady w wyniku istniejących w tymże kraju napięć wywołanych pewną sytuacją właśnie na granicy dwóch państw. Tutaj silnie było widać, albo to będzie dotyczyło Chin, coś Chiny odwalą, albo Półwysep Koreański, północno-południowy. Co dalej? Pewien kraj położony nad morzem, oceanem, wielką wodą zostanie odcięty od dostaw bądź zablokowany względem dostaw gospodarczych, pewnych artykułów z zewnątrz, blokada oraz groźby użycia siły. Siły na wielkiej wodzie. Druga połowa dwa tysiące szóstego roku to przyjęcie pewnego kraju w granice Europy, czyli do Unii Europejskiej, ale również było widać możliwość przyjęcia do NATO. Spotka się to z nerwowymi reakcjami kraju manifestującymi przeciwne zdanie i możemy, domyśle, możemy domyśleć się, o jaki kraj będzie chodziło. Prawdopodobnie Rosję. Ale mam również tutaj zaznaczone, że mogą to być Stany Zjednoczone. Co dalej? Dalej druga połowa dwa tysiące dwudziestego szóstego. Spokojniejsza w świecie.
Nowo wybrany prezydent, minister spotka się z dobrym przyjęciem. Wielki kryzys lub inaczej wielka inflacja w świecie ostatecznie się ustabilizuje. Giełdy oraz wartość monetarna zostanie przywrócona do łask. Odbudowa również zniszczonego miasta lub kraju. Myślę, że chodzi tu o Ukrainę. Potrwa do drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Co dalej? Kraje arabskie, Iran, Izrael. Widziałem ataki rakietowe, zemsta. Ostatecznie dokona przewrot na Bliskim Wschodzie, doprowadzając do zawiązania pokoju poprzez nową władzę lub nowo wybrany rząd, przywódcę. Izrael, Iran, Bliski Wschód, ale również możemy wziąć pod uwagę Afrykę. To, co się tam zaczęło dziać, a wiemy, że w Afryce jak się toczą wojny domowe lub nie wiecie, to one trwają latami. Pod koniec, końcówka, dodatkowo widzę, że powstanie coś wielkiego, ale wielkiego to w sensie ujrzałem budowlę, budowę. A eksploracja kosmosu przyspieszy i ciekawostka na koniec. Eksploracja kosmosu właśnie będzie przyspieszała. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dużo będzie się działo, jeśli chodzi o eksplorację kosmosu. Ale ciekawostka, prawdopodobnie odkryta zostanie kometa lub asteroida mknąca w kierunku Ziemi. I tu już nie będą przelewki, tu nie będzie chodziło o otarcie o Ziemię, tylko będzie mknęła w kierunku Ziemi. Kometa lub asteroida i mogłaby uderzyć, co dalej przyjrzałem się głębiej temu, w ocean, gdzieś na północy globu, wywołując wielkie fale oraz zalewając jakieś miasto położone, coś wielkiego, jakąś aglomerację miejską, gdzieś blisko położoną nad morzem lub oceanem. Północny, północna część globu, takie odcięcie jakby, gdzieś tam miałaby uderzyć, przywalić. I początek, rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. O tym się przekonamy w kolejnym rozkładzie jako dodatkiem, bo całość już wykonanych przeze mnie wizji sięga roku dwa tysiące trzydziestego i na tym cykl się zamknie. To jest część druga. W opisie znajdziecie część pierwszą, oryginał i też zaznaczam, nie pamiętam, co było tam przekazane. Nie jestem w stanie gromadzić takiej pamięci, gdy się pracuje z ludźmi i zajmuję się ich osobistymi sprawami oraz życiami. Dziękuję za uwagę.